Czasami rodzice doświadczają paradoksu, którego ledwo są w stanie pojąć. Przez całe życie obdarowują swoje dzieci rzeczami materialnymi, pięknym domem, dobrym jedzeniem, bezpieczną edukacją, a może nawet wsparciem finansowym na start w dorosłe życie. Jednak pewnego dnia stwierdzają, że brakuje bliskości. Syn już nie dzwoni, córka unika rozmów, wnuki widuje się rzadko. To uczucie, że dało się wszystko, a nie otrzymało nic w zamian, pali jak ciche rozczarowanie. Dlaczego tak się dzieje, skoro intencją zawsze była miłość? Odpowiedź często leży nie w niedoborze, lecz w nadmiarze. Kto za bardzo kieruje, kto za dużo narzuca, ten nieświadomie odbiera wolność i godność. W wielu europejskich rodzinach starsi rodzice opowiadają o tym samym doświadczeniu. Chcieli pomóc, ale ich pomoc została odebrana jako kontrola. Przykładem jest matka, która była przekonana, że wie najlepiej i wtrąciła się, gdy jej syn chciał się ożenić. Miała dobre intencje, ale on czuł się traktowany jak dziecko. Skutek: dystans zamiast wdzięczności. Dlatego warto przyjrzeć się bliżej. Czego naprawdę potrzebują dorosłe dzieci? Z pewnością nie więcej rzeczy, ale trzy prezenty, których nie można kupić w sklepie. Pierwszym jest zaufanie. Postawa, że dziecko może popełniać błędy, a mimo to jest wystarczająco silne, aby wstać. Drugim jest szansa na wzięcie odpowiedzialności. Czy to poprzez własną pracę, własne decyzje, czy doświadczanie konsekwencji. A trzecim jest ta miłość, która nie jest obwarowana warunkami. Miłość, która mówi, jesteś wartościowy taki, jaki jesteś, nie dlatego, że jesteś doskonały. Te trzy prezenty tworzą rdzeń każdej dojrzałej relacji rodzic-dziecko. Kto je daje, daje nie tylko dziecku fundament na życie, ale także odciąża siebie. Nie trzeba wszystkiego kontrolować, nie trzeba rozwiązywać każdego problemu, nie trzeba usuwać każdej przeszkody. Zamiast tego można się odprężyć, słuchać, być i pozwolić życiu dziecka na jego własny rytm. Być może zadajesz sobie teraz pytanie, czy nie jest już za późno? Jeśli mój syn ma już czterdzieści lat, jeśli moja córka ma własny dom, odpowiedź brzmi nie. Nigdy nie jest za późno, aby rozpocząć inny rodzaj relacji. Prosty telefon, szczere przepraszam, że często nie pozwalałem ci robić po swojemu, może otworzyć drzwi, które wydawały się długo zamknięte. Wystarczą małe kroki, aby znaleźć drogę z powrotem do bliskości. W kolejnych częściach wspólnie odkryjemy, jak te trzy prezenty mogą wyglądać, jak działają w codziennych sytuacjach i dlaczego wzmacniają więź między rodzicami a dorosłymi dziećmi.
Zostańcie z nami, bo być może właśnie dziś czeka moment, w którym stara rana zaczyna się zamykać, a rodzi się nowa zażyłość. Dlaczego ten temat jest tak kluczowy dla rodziców w Europie? Ponieważ struktury społeczne głęboko się zmieniły. Dawniej kilka pokoleń żyło pod jednym dachem. Dziadkowie, rodzice i dzieci dzielili ten sam codzienny świat. Dziś młodzi ludzie wcześnie wyprowadzają się, aby studiować lub pracować. W wielu krajach opuszczają dom rodzinny już w wieku osiemnastu lub dziewiętnastu lat. Ta odległość fizyczna sprawia, że jeszcze ważniejsze jest budowanie relacji opartej nie na stałej kontroli, lecz na wzajemnym szacunku. Kto trzyma się starych wzorców, ryzykuje, że więź ostatecznie się zerwie. Kolejny powód leży w zmianie europejskich wartości. Samostanowienie jest dziś uważane za wielką wartość. Dorosłe dzieci chcą iść własnymi drogami, nawet jeśli nie odpowiadają one oczekiwaniom rodziców. Wielu ojców i matek wewnętrznie zmaga się z koniecznością odpuszczenia. Zastanawiają się, jeśli już nie będę interweniować, czy stracę swoje miejsce w życiu moich dzieci. Ale w rzeczywistości jest odwrotnie. Tylko wtedy, gdy rodzice nauczą się akceptować granice, pozostaną mile widziani. Kto nie naciska, będzie częściej zapraszany. Kto nieustannie nie krytykuje, będzie częściej proszony o radę. Do tego dochodzi aspekt psychologiczny. W całej Europie specjaliści obserwują, że konflikty między rodzicami a dorosłymi dziećmi często wynikają z tych samych wzorców. Zbyt wiele ingerencji, zbyt wiele niewypowiedzianych oczekiwań, zbyt mało prawdziwego słuchania. Rodzice sądzą, że radami budują bliskość, podczas gdy dzieci te same rady odbierają jako wtrącanie się. Prosty przykład. Matka dzwoni i pyta, czy córka ma na sobie ciepłe ubranie. Dla matki to troska, dla córki brzmi to jak brak zaufania. Dlatego musimy zrozumieć, że prawdziwa bliskość nie powstaje przez stałą obecność, lecz przez celową, pełną szacunku wymianę. Mniej słów, ale więcej znaczenia. Nie pytać co godzinę, ale raz szczerze wysłuchać. Nie stawiać warunków, lecz wyrażać zaufanie. Wymaga to praktyki i czasem przełamania, zwłaszcza dla pokolenia dzisiejszych sześćdziesięciu do osiemdziesięciu latków, które nauczyło się okazywać troskę poprzez działanie i interwencję. Jednak właśnie to pokolenie ma największą szansę pokazać swoim dorosłym dzieciom nową drogę relacji.
W kolejnych zasadach nie chodzi więc o teorię, lecz o konkretne kroki. Jak obdarzyć zaufaniem, nie wycofując się, jak oddać odpowiedzialność, nie wydając się obojętnym, jak kochać bez warunków, nie zaprzeczając własnej trosce. Te pytania są w centrum uwagi. Kto szczerze na nie odpowie, może doświadczyć, że nawet utrwalone relacje znów nabiorą ruchu. I właśnie dlatego ten temat jest tak ważny. Decyduje nie tylko o jakości relacji rodzic-dziecko, ale także o własnej równowadze wewnętrznej, o spokoju na starość i poczuciu bycia naprawdę potrzebnym i cenionym. Pierwsza zasada, którą rozważamy, brzmi obdarzać zaufaniem. Zaufanie to coś więcej niż uczucie, to świadoma decyzja. Wielu rodziców mówi: kocham moje dziecko, ale gdy dziecko podejmuje decyzję, która nie odpowiada ich własnym wyobrażeniom, wtrącają się. W ten sposób wysyłają inny sygnał. Nie ufam ci, że sam a ułożysz sobie życie. Dorosłe dzieci natychmiast wyczuwają tę sprzeczność i często jest ona powodem, dla którego tworzą dystans. Przykład z życia codziennego. Młody mężczyzna w Niemczech decyduje się opuścić bezpieczną posadę w banku, aby otworzyć własną kawiarnię. Dla rodziców brzmi to jak ryzykowne przedsięwzięcie. Od razu widzą zagrożenia. Impulsem byłoby odradzanie, może nawet wywieranie presji. Jednak zaufanie oznacza tutaj zrobienie dokładnie odwrotnie. Uszanowanie decyzji i oferowanie wsparcia tylko wtedy, gdy jest ono pożądane. Zdanie takie jak wierzymy, że wiesz, co robisz i wspieramy cię, jeśli będziesz nas potrzebować. Działa silniej niż każda krytyka. To zaufanie ma podwójne działanie. Z jednej strony dziecko czuje się traktowane poważnie i szanowane. Z drugiej strony odciąża to samych rodziców. Kto ufa, nie musi wszystkiego nadzorować, nie musi ciągle zastanawiać się, czy dziecko popełnia błędy. Błędy należą do życia i często są najskuteczniejszymi nauczycielami. Zaufanie oznacza zezwolenie na te procesy uczenia się. Pomocna metafora. Wyobraź sobie życie twojego dziecka jako statek. Nie możesz przejąć steru, nie podważając zaufania kapitana, ale możesz stać w porcie, gotowy z narzędziami na wypadek uszkodzenia. Dokładnie to oznacza zaufanie, nie ślepe ignorowanie, lecz świadome odpuszczenie. Konkretne zdanie, które możesz wypróbować, brzmi: wiem, że znajdziesz swoją drogę. Jeśli będziesz potrzebował mojej pomocy, jestem, ale decyzja należy do ciebie.
Te słowa brzmią prosto, ale niosą ze sobą ogromne przesłanie. Jesteś zdolny. A A. Jesteś silny. A A. Możesz sam a decydować o swoim życiu. Obdarzanie zaufaniem to pierwszy duży krok w celu zmniejszenia przepaści między rodzicami a dorosłymi dziećmi. To początek relacji na równych zasadach, w której obie strony mogą się rozwijać. Druga zasada brzmi: dawać szansę na ponoszenie odpowiedzialności. Wielu rodziców przez całe życie starało się odciążać dzieci. Chcieli chronić, uchronić przed rozczarowaniami i błędami. Ale to, co miało być troską, często prowadziło do tego, że dzieci nie mogły nauczyć się samodzielnego działania. W Europie często obserwuje się ten konflikt. Dorosłe dzieci zmagają się z organizacją swojego codziennego życia, ponieważ jako nastolatkom zbyt mało powierzono im odpowiedzialności. Wyobraźmy sobie sytuację. Córka we Francji regularnie otrzymuje pieniądze od rodziców, chociaż od dawna pracuje. Zamiast samodzielnie planować budżet, polega na tym, że mama i tata wkroczą w nagłych wypadkach. W końcu dochodzi do kłótni, bo rodzice czują się wykorzystywani, a córka z kolei uważa, że nie jest traktowana poważnie. Gdyby wcześniej dano jej możliwość ćwiczenia odpowiedzialności poprzez małą pracę dorywczą lub zarządzanie kieszonkowym, sytuacja wyglądałaby zupełnie inaczej. Badania europejskich instytutów badań społecznych wielokrotnie pokazują, że młodzi dorośli, którzy wcześnie podejmują własne zadania, czy to poprzez prace wakacyjne, pomoc w domu, czy samodzielne zarządzanie małymi budżetami, są bardziej odporni i zadowoleni w późniejszym życiu. Nie chodzi o surowość, lecz o przesłanie. Ufam ci, że sam, a sobie poradzisz. Zdanie, które może być pomocne w tej kwestii, brzmi: to twoje zadanie, wierzę, że sobie z nim poradzisz. To przesłanie jasno pokazuje, że nie usuwa się każdej trudności, ale ufa się dzieciom, że znajdą własne rozwiązania. Dawanie szans oznacza pozostawienie miejsca na błędy. Oznacza to nie chronienie dzieci przed każdym wyzwaniem, lecz ufanie im, że dzięki tym wyzwaniom się rozwiną. Kto daje swoim dorosłym dzieciom odpowiedzialność, okazuje im szacunek i jednocześnie wzmacnia ich pewność siebie. Na koniec dziękują, bo wiedzą. Moi rodzice nie tylko mi pomogli, oni traktowali mnie poważnie. Trzecia zasada brzmi: obdarzać bezwarunkową miłością. Wielu rodziców nieświadomie łączy swoje uczucia z osiągnięciami. Jeśli będziesz miał dobre oceny, będę dumny. Jeśli będziesz się dobrze zachowywał, będę cię bardziej kochać.
Takie komunikaty głęboko kształtują, nawet jeśli nigdy nie są wypowiedziane. Dzieci uczą się, tylko wtedy, gdy coś osiągnę, jestem wartościowy. To rodzi strach przed błędami, presję przed każdym krokiem i życie pełne niepewności. Prawdziwa miłość jest dokładnie przeciwieństwem. Trwa niezależnie od tego, czy córka zda egzamin, czy nie. Niezależnie od tego, czy syn dostanie awans, czy nie. Miłość bezwarunkowa mówi: jesteś dla mnie ważny, a po prostu dlatego, że istniejesz. Jest jak latarnia morska, która wysyła swoje światło nie tylko wtedy, gdy morze jest spokojne, ale także w sztormowe noce. Mały obrazek może pomóc. Wyobraź sobie ojca, którego syn chybił decydującego gola w meczu piłki nożnej. Zamiast ze zrezygnowanym spojrzeniem wskazywać na porażkę, ojciec obejmuje syna i mówi: widziałem, jak bardzo walczyłeś. Dla mnie i tak jesteś wspaniały. Te słowa tworzą poczucie bezpieczeństwa, pozwalają synowi poczuć: mogę popełniać błędy, nie zrywając mojej relacji z rodzicami. Zdanie, które dobrze podsumowuje tę zasadę, mogłoby brzmieć: niezależnie od wyniku, pozostaniesz moim najcenniejszym prezentem. Dorosłe dzieci, które słyszą takie słowa, czują nie tylko pocieszenie, ale także wolność, która zachęca ich do podejmowania nowych wyzwań. Bezwarunkowa miłość nie oznacza aprobowania wszystkiego, nie oznacza świętowania każdej decyzji, ani akceptowania każdego zachowania. Oznacza oddzielenie istoty dziecka od jego czynów. Można krytykować działanie, a mimo to kochać osobę. Właśnie w tym tkwi siła. Dziecko czuje, że nigdy nie straci miłości swoich rodziców. Kto żyje według tej trzeciej zasady, daje swojemu dziecku stabilny fundament, na którym może śmiało budować. Bo jeśli wiem, że jestem kochany również w przypadku porażki, to już nie boję się życia. Aby zrozumieć, jak te trzy zasady działają w prawdziwym życiu, warto przyjrzeć się historii, która mogłaby się zdarzyć tak samo lub podobnie w wielu europejskich rodzinach. Wyobraź sobie matkę po siedemdziesiątce, która całe życie robiła wszystko dla swojej córki. Kupowała ubrania, pomagała w studiach, a nawet organizowała ślub w najmniejszym szczególe. Ale im więcej robiła, tym bardziej córka się oddalała. Telefony były rzadsze, wizyty krótsze, rozmowy chłodniejsze. Dla matki było to niezrozumiałe. Przecież dała z siebie wszystko. Punkt zwrotny nastąpił, gdy córka na rodzinnej uroczystości głośno powiedziała: Mamo, kocham cię, ale nigdy mi nie ufasz, zawsze decydujesz za mnie.
To zdanie głęboko ją poruszyło. Matka zaczęła zastanawiać się nad swoim zachowaniem. Przypomniała sobie rady przyjaciółek i wykład w parafii, w którym mówiono o zaufaniu, szansach i bezwarunkowej miłości. Bolało ją uświadomienie sobie. Jej sposób okazywania troski był dla córki opieką natrętną. Postanowiła więc coś zmienić. Na następnym spotkaniu nie powiedziała: pozwól mi to za ciebie załatwić, lecz jak chcesz to zrobić? Słucham cię. Po raz pierwszy córka poczuła się traktowana poważnie. Gdy wnuczka przyniosła do domu złe oceny, babcia powstrzymała się od porównywania z przeszłością. Zamiast tego objęła dziecko i powiedziała: starałaś się, to się liczy, jestem dumna z twojego wysiłku. Zmiany przychodziły powoli, ale przychodziły. Po miesiącach córka odważyła się częściej zapraszać matkę. Podczas herbaty opowiadała rzeczy, które wcześniej ukrywała. Atmosfera stała się cieplejsza, mniej naznaczona obowiązkiem, a bardziej prawdziwą bliskością. Wnuczka sama usiadła na kolanach babci i powiedziała: babciu, lubię, kiedy po prostu jesteś. Ten przykład pokazuje, jak bardzo relacja może się zmienić, gdy obdarza się zaufaniem, pozwala na odpowiedzialność i daje miłość bezwarunkową. Droga nie jest łatwa, ale jest możliwa. I zawsze zaczyna się od szczerego kroku, przyznania, że stare wzorce już nie służą. Co jednak dzieje się, gdy rodzice ignorują te zasady? Konsekwencje są poważne i często podstępne. Kto nie obdarza dzieci zaufaniem, nieświadomie sygnalizuje im: nie jesteś wystarczająco silny, a aby poradzić sobie z życiem. Dorosłe dzieci, które wciąż słyszą takie komunikaty, wycofują się lub rozwijają przeciwieństwo, stałą zależność. Dzwonią z każdą drobnostką, oczekują rozwiązań zamiast własnych decyzji i wewnętrznie pozostają dziećmi, choć dawno są dorosłe. Drugie zaniedbanie, brak dawania szans na odpowiedzialność, również pozostawia wyraźne ślady. Dzieciom, którym zdejmuje się każdą odpowiedzialność, nie uczą się radzić sobie z trudnościami. Rozwijają małą wytrwałość, szukają szybkich wyjść lub zrzucają problemy na innych. Wynikiem jest krucha samodzielność, która w codziennym życiu często się załamuje. W niektórych przypadkach te dzieci nawet odwracają się od rodziców, ponieważ czują, że nigdy nie stały na własnych nogach. Jeszcze bardziej niszczący jest brak bezwarunkowej miłości. Kiedy dzieci czują, że uczucia są związane z osiągnięciami, powstaje niewidzialna presja. Zaczynają bać się błędów jak wyroku śmierci. Każda porażka staje się zagrożeniem, ponieważ wierzą, że przez to stracą miłość rodziców.
Psychologowie w Europie opisują ten mechanizm jako pułapkę osiągnięć. Dorośli, którzy mimo zewnętrznego sukcesu wewnętrznie się załamują, ponieważ nauczyli się, że ich wartość zależy wyłącznie od wyników. Wszystkie trzy błędy – brak zaufania, brak odpowiedzialności, brak miłości – prowadzą ostatecznie do tego samego celu – dystansu. Albo dziecko oddala się, aby się chronić, albo pozostaje, ale tylko w roli zależności. Obie sytuacje pozbawiają rodziców i dzieci szansy na relację pełną ciepła i szacunku. Dlatego tak ważne jest, aby nie tylko rozpoznać, co idzie źle, ale także być gotowym do podążania nowymi drogami. Kto kontynuuje jak dotychczas, nie może oczekiwać, że coś się zmieni. Relacje wiele wybaczają, ale rozpadają się z powodu ciągłego powtarzania tych samych błędów. Jak jednak w praktyce wprowadzić nowe drogi? Same wielkie słowa nie wystarczą, decydujące są małe kroki, które można podjąć od razu. Pierwszy krok to poczekać trzy sekundy, zanim odpowiesz. Kiedy dziecko coś opowiada, szybko pojawia się impuls, by natychmiast udzielić rady lub wyrazić krytykę. Ale kto zatrzyma się na trzy sekundy, zyskuje czas na świadomy wybór. Czy odpowiadam z zaufaniem, z zachętą, czy z bezwarunkowością? Ta krótka przerwa zmienia ton i tym samym efekt. Drugi krok. Codziennie wypowiadaj szczerą pochwałę. Nie chodzi o wielkie sukcesy, ale o drobiazgi. Dziękuję, że zadzwoniłeś, Aś. Fajnie, że dziś się uśmiechnąłeś, Aś. Takie proste zdania działają silniej niż myślisz. Pokazują dziecku: widzę cię, cenię cię, cieszę się tobą. Trzeci krok polega na świadomym uszanowaniu decyzji dziecka przynajmniej raz w tygodniu, nawet jeśli sam a podjąłbyś inną. Może to oznaczać akceptację wyboru miejsca zamieszkania, nawet jeśli jest daleko. Albo nie krytykowanie, gdy wnuki są wychowywane w inny sposób. Zamiast tego można powiedzieć: ufam, że znajdziecie swoją drogę. Czwarty krok. Przyznawać się do błędów. Kto jako rodzic mówi: przepraszam, że wtedy tak ostro zareagowałem, okazuje wielkość i pokorę. Zwłaszcza starsze dzieci wyczuwają, kiedy przeprosiny są szczere. Ta otwartość burzy mury i otwiera przestrzenie na nową bliskość. I wreszcie piąty krok. Raz w tygodniu świadomie mówić: kocham cię, takiego, taką, jakim, jaką jesteś. Nawet jeśli na początku brzmi to nienaturalnie, z czasem stanie się to oczywiste.
Dla dorosłych dzieci, które długo wierzyły, że są kochane tylko za osiągnięcia, te słowa są jak woda dla spragnionej rośliny. Wszystkie te działania można wdrożyć w ciągu dwudziestu czterech do siedemdziesięciu dwóch godzin. Nie wymagają one dużych inwestycji, lecz jedynie odwagi, by przerwać stare wzorce. Zmiana zaczyna się od małych rzeczy, ale ma moc odnowienia całości. Jeśli podsumujemy wiele przykładów i myśli z ostatnich fragmentów, pozostają trzy jasne punkty, które łatwo zapamiętać. Po pierwsze, obdarzać zaufaniem. Oznacza to, aby dorosłych dzieci już nie kontrolować, lecz ufać im, że znajdą swoją drogę. Kto okazuje zaufanie, sygnalizuje szacunek i daje dziecku siłę do podejmowania własnych decyzji. Po drugie, pozostawić odpowiedzialność. Tylko wtedy, gdy dzieciom pozwala się samodzielnie rozwiązywać zadania, rozwijają wewnętrzną siłę, której potrzebują w życiu. Kto usuwa każdą trudność, odbiera im szansę na sprawdzenie się. Po trzecie, żyć bezwarunkową miłością. Ta miłość nie zależy od egzaminów, kariery, sukcesów. Mówi, jesteś wartościowy, a po prostu dlatego, że jesteś moim dzieckiem. Te trzy zasady to więcej niż rady. To fundament. Kto się do nich stosuje, buduje relację, która nie zostanie zniszczona przez codzienność. Zaufanie, odpowiedzialność i miłość działają jak trzy filary, na których mogą opierać się zarówno dzieci, jak i rodzice. Czynią relację stabilną, nawet gdy życie staje się burzliwe. Być może przypominasz sobie teraz sytuację, w której poszło inaczej. Rozmowę, która zakończyła się kłótnią, decyzję, którą podjąłeś aś za swoje dziecko, chociaż powinna być jego własna. Takie wspomnienia mogą boleć, ale są też punktem wyjścia, bo kto rozpoznaje, czego brakowało, może to teraz świadomie dodać. Nigdy nie jest za późno, aby zacząć od nowa. Nigdy nie jest za późno, aby na nowo ukształtować relacje z własnymi dziećmi. Nawet jeśli popełniono błędy, nawet jeśli padły słowa, których się żałuje, pozostaje możliwość, aby zacząć od nowa. Zaufanie, odpowiedzialność i miłość. Te trzy prezenty są ponadczasowe. Nie potrzebują idealnego momentu, aby zostać wypowiedziane, lecz jedynie odwagi, by zrobić pierwszy krok. Proste przepraszam lub szczere wierzę w ciebie może otworzyć drzwi, które długo były zamknięte.
Szczególnie w fazie życia, w której wielu rodziców samo się starzeje, ta zmiana nabiera szczególnego znaczenia. Nie chodzi już o kontrolę, lecz o pokój, o poczucie, aby ostatnie lata wypełnić nie zarzutami, lecz bliskością. Kto teraz zacznie okazywać zaufanie, kto teraz zacznie kochać bezwarunkowo, doświadczy, że również dorosłe dzieci otworzą się i z kolei odwzajemnią ciepło. Wyobraź sobie, jakby to było, gdyby twój syn zadzwonił, nie z powodu problemu, lecz po prostu, aby usłyszeć twój głos. Albo gdyby twoja córka podczas wizyty powiedziała: dziękuję, że mi ufasz. Takie momenty to nie marzenia, lecz prawdziwe owoce małych zmian. Dlatego zapraszamy, wypróbuj to jeszcze dziś. Zrób pierwszy krok. Zadzwoń do swojego dziecka. Pochwal drobiazg, poczekaj trzy sekundy, zanim zareagujesz. Zbieraj te małe akty, a zobaczysz, jak splotą się w nową relację. Jeśli te myśli okazały się pomocne, udostępnij ten film innym rodzicom w swojej okolicy. Napisz w komentarzach, jakie własne doświadczenia miałeś aś z zaufaniem, odpowiedzialnością lub miłością. I nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, aby otrzymywać więcej inspiracji do satysfakcjonującego życia rodzinnego. Wspólnie możemy przyczynić się do tego, aby w Europie więcej rodziców i dzieci ponownie się odnalazło. Z szacunkiem, miłością i wolnością.